Jest takie miejsce, w którym wszystko jest możliwe.
Totalnie. U, gdzie można cieszyć się życiem bez ograniczeń.
Gdzie można kochać bez granic.
Gdzie każdy może być sobą.
Albo kimś zupełnie innym.
To tu spełniają się marzenia.
Do końca koncesji T V N siedem zostało piętnaście dni. Napisz do Krajowej Rady Radiofonii i Telewizji w obronie stacji na adres skargi małpa k r r i t kropka gov kropka p l.